Hej, Olek, gdzie jest ten hangar?
Sądząc po mapie, to gdzieś tam.
Jesteś pewien, że dobrze idziemy?
Nie. Tam.
O, coś czuję, że chyba się zbliżamy.
trzysta metrów do celu.
Oho, chyba jeszcze tylko dwa skręty. Yeah! Znaleziony. Jako że nareszcie udało nam się tutaj dotrzeć, zapraszam na obiecany tour z najnowszego hangaru. Tutaj mamy recepcję. Tutaj mamy tabletę do logowania. Tutaj mamy przedsionek z leżakami, toaletami, szatniami. Teraz zobaczmy, jak wygląda szatnia męska. Tutaj mamy szatnię męską. Jak widać, szafy czarne, damskie są czerwone. Mamy lustro oraz dwa prysznice. Bardzo podobne. Na trampoliny wchodzimy po schodach i jesteśmy na sali głównej. Oh yeah. Jest też nowa kawiarnia.
Skacz na środku trampoliny i ląduj na obydwie nogi. Nigdy nie ląduj.
Co dzisiaj, Zuzia, ćwiczymy?
Może barana!
Woo!
Nie wiem, czy wspomniałem, ale jest to pierwszy dzień z funkcjonowania tutejszego hangaru. Ciekawe, jak się ludziom podoba. Jak się podoba na nowym hangarze?
Jest super.
Super!
Super.
Super! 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 Super!
Jak tam oceniasz sportowe trampoliny na Mokotowie?
Świetnie.
<laughs>